Ach, święta. Czas dzielenia się prezentami i spędzania czasu z rodziną. Ale dla SCP:SL w 2022 roku oznacza to chyba najgorszy update, jaki widziałem. Miałem zrobić film o public becie, ale okazało się, że public beta trwała tak krótko, że nawet nie zdążyłem napisać skryptu. Ale update świąteczny kompletnie przebił wszystko, czego się spodziewałem. A więc, zacznijmy może od rzeczy, o której już się na tym kanale wypowiedziałem. SCP-096 powrócił już w Patron becie, ale nie chciało mi się robić filmu, bo byłem zajęty już innym. A robienie filmów co piątek trochę ogranicza moje możliwości reakcji na niespodziewane sytuacje w tym community. Tak więc, przypomnijmy na szybko, jaki miałem problem z 096. Kampienie na checkpoincie, try not to cry na gate'cie oraz skakanie do klatki 939. To pierwsze zostało rozwiązane dwoma checkpointami, a skakanie do klatki psa jest teraz śmiertelne dla SCP. Tak więc tutaj mała okejka dla Northwood za starania. Te dwie zmiany są dobre, ale to, co zrobili dalej z SCP-096, łamie jakąkolwiek logikę. Po pierwsze, możecie się oprzeć teraz o jakąkolwiek prostą powierzchnię, więc nawet nie potrzebujecie drzwi, aby zrobić zasadzkę. Wystarczy pierwsza lepsza ściana. Po drugie, SCP-096 teraz nie wchodzi w rage od razu, gdy ktoś na niego spojrzy, tylko może chwilę odczekać i potem go odpalić. Albo jeżeli nie chce, to w ogóle nie musi. Co zabija jakiekolwiek strategie polegające na zrage'owaniu go i zabiciu na cooldownie. Hej, ale może nie jest tak źle. Przecież nie każdy gracz jest na tyle mądry, żeby nie dać się zbejtować i jak popełni błąd, to wtedy można go zabić. I w 100% bym się z wami zgodził, gdyby nie to, że teraz SCP-096 nie ma cooldownu po rage'u. Tak, jego praktycznie jedyna słabość została usunięta z gry. I ktoś pewnie teraz powie, ale nie wspomniałeś jeszcze o zmniejszonych obrażeniach. Ale spokojnie, dojdziemy do tego. Teraz SCP-096 nie zabija na jeden strzał, tylko na dwa, zadając 85 zdrowia. Szczerze, w moim odczuciu ta zmiana dużo nie daje, bo SCP-096 na rage'u i tak jest szybszy od człowieka, więc trafienie go drugi raz nie będzie dla niego sprawiać problemu. No i jeżeli chodzi o SCP-096, to z moich problemów to tyle. Ale w update'cie świątecznym zostały wprowadzone przecież nowe itemy. Skupmy się na dwóch nowych SCP w tym update'cie, bo reszta do gry dużo nie wprowadza. A więc mamy SCP-1576, przedmiot, który raz na parę minut pozwala nam skomunikować się z zmarłymi. To nie wpływa mocno na balans, czasami wynikają z tego śmieszne sytuacje i ogółem przedmiot jest nieszkodliwy. Ale druga nowość już trochę chwieje całą grą. SCP-2536. Wprowadzony raz do gry w ramach update'u świątecznego, został przywrócony. Ten SCP to choinka, która w losowych momentach pojawia się w pokoju losowego gracza. Pod choinką znajdują się prezenty, z których wypadają różne itemy. I problemem oczywiście są te przedmioty, a głównie trzy. Ponieważ można dostać logiser, granat oraz ulepszenie do karty, co oznacza, że klasa D w pierwszą minutę gry może zdobyć logisera i kartę do ucieczki. Nie wiem, co Northwood miało w głowie, wprowadzając to do gry, ale ewidentnie osoby odpowiedzialne za balans nie dostały nawet tego update'a przed wypuszczeniem.
To tyle z tego filmu. Tak, powstał on tylko, żebym mógł ponarzekać. Miłego Sylwestra i widzimy się w następnym filmie.